Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj jest dzień i czas na otworzenie okienka z numerem trzynaście, które mamy właśnie tu. Pyk. Numer trzynaście. W okienku numer trzynaście jest ta oto karta, czyli Natu. Fajnie. Bardzo fajne są te gwiazdeczki hologramowe. To chyba wszystko. Komentujcie, oceniajcie, a jeśli chcecie wiedzieć, jaka szczegóły mam w filmiku, kliknijcie w subskrybuj. Kolejny filmik jutro. No to tyle. Na razie.